No idzie, idzie, ale...
Nie bój. No, im bliżej, to będzie się bardziej lękał, czy nie?
Nie, chyba.
Idzie, cudowny jesteś. Kochany.
O, jest.
Jest koniczek. Witajcie w naszej bajce.
Ale ma fajne ten ma.
Chodź.
Nie przejdzie, bo tu leży. Kłody są takie. A przejdzie kawałeczek.
Chodź, kochany.
Cześć, cześć. On się da pogłaskać.
Chodź, kochany.
No, cześć.
Chodź. Piękny jesteś, wspaniały.
<laughs> Nie.
<laughs> On całować chciał, tak?
Lęka się. Tak, a temu rękę daję zamiast buzi, to mu rękę dajesz.
No tak.
Świetno. <laughs> Ale bomba.
Ślicz. Kochany jesteś. Widzisz, podałem ci swoją dłoń. <laughs> A ty prosisz o więcej. Oby nie więcej, kochany. <laughs>
<laughs> Ci kurtkę zje.
Tak jest, sianko mi wylądowało.
No, trzymaj się. Będziesz w internecie za chwileczkę. U systemowców.
Ale nie w internacie, w internecie.
W internacie nie. No właśnie, w internecie to jest szersza sprawa.
Piękny jesteś, kochany. Oczka masz jak śliczne, jak zawsze.
No, patrz.
Cudowny.
O,
Przepiękny. Kochany.
no.
Brawo.
I warto było przyjść. O, idzie następny.
Warto było przyjść.
Tamten też idzie. <laughs>
Kochany, idzie drugi, bo tu się coś dzieje.
<laughs> Jakieś stowarzyszenie powstaje.
<laughs> Jakaś impreza się <laughs> zaczęła tu odbywać. A to może siostra albo mamusia?
Stowarzyszenie jakieś. No nie wiem. Trudno powiedzieć.
Ale takie cieniutkie, ale długą sierść jeszcze mają, czyli zima.
No.
Ale może nie, może to odmiana taka, długosierszcza.
Ale to są takie odmiana raczej, no. Mhm.
<laughs>
Fajny jest, świetny.
No piękne.
No, cześć.
Jak i ptaszki nam poćwierkują.
No.
Kapitalnie.
Pa, trzymajcie się.
Kochani, idzie wiosna radosna.
Tak jest. Pa.
O, ty rudasku, podejdź do nas.
<laughs> Teraz jesteśmy <laughs> u koników z Maćkiem.
Ruda wrona orła nie pokona. Ruda wrona konia nie pokona.
<laughs> Dobre.
<laughs> Konia polskiego.
Oczywiście.
<laughs> Piękne, piękne.
No, polski koń to prawie jak polski orzeł.
Jak polski orzeł, bo to Pegas.
No <laughs> właśnie. Oto.
Orzeł plus koń równa się Pegas polski.
Pegaz. No i Pegaza nie pokona.
Jakie skarpetki ma ten rud.
Piękne.
No. I krawacik na czółku.
No. Super wyglądają. No trzymajcie się, papa. Pozdrawiamy wszystkich systemowców z Grześkiem. Nie. Nie z Grześkiem, co ja mówię?
Z Henrykiem.
Z Henrykiem, z Zdzisławem, z Maciusiem inaczej.
Zdzisławem.
Wszystko tutaj jest piękne.
Tak jest.
Popatrzcie.
O, idzie do nas. Idzie.
O, tamten idzie do nas. Tak jest.
Ciekawe, czy dojdzie.
Nie dojdzie, bo kulej. <laughs>
Jakaś biedaczek.
To jest jakiś taki tuskowaty bardziej.
Tusk. No, oni wszyscy ledwo ciągną.
Ledwo to... Ledwo ciągną.
<laughs> Tylko do koryta, żeby dojść.
<laughs> No to patrzymajcie się. Idzie powolutku.
Pany.
No, <laughs> dwa są.
Dwa koniki podeszły do nas.
Ale numer.
Tylko nie zjedz mojej rączki.
<laughs> Nie zje, nie zje.
Dzień dobry. Kłaniam się panience.
I to też panienka chyba.
Tak.
Nie?
Chyba tak.
<laughs> Ale fajne.
Koniczki.
<laughs> One szukają coś takiego innego, bo ciągle tylko tu trawa, trawa, słoma, siano.
Nie zjedz mojej łapci. Chyba może myślą, że tu jakieś jedzonko. O, tu nie ma, jest tylko pozdrowienie.
No.
Pozdrawiam cię. Mój śliczny, czy moja śliczna. Ty jesteś panienką, nieco mniejsza, jak przystało, i bardziej szara. Tak, ja też jestem czarny, czarny charakter.
Szary. Akurat to no co?
<laughs> No piękne jesteście.
<laughs> Ale fajne.
Tak się ustawiłyście jakby do portretu, namalować, sfotografować, ożywić nasze życie.
No. Ale fajne. Cześć.
Nasze życie duchowe, pegaziki, a tamten jak sobie kłusuje.
O, jak pędzi tamten.
Skubaniutki, jaki szczęśliwy.
<laughs> Jakiś młody, bo my już tak nie pobrykamy, Maciusiu.
Raj na tym łez-padole, kochani. Można powiedzieć, raj w czyśćcu.
<laughs>
<laughs> Odrobinka raju w czyśćcu.
Mamy raj. No.
Odrobinka, odrobinka.
O, i znowu.
<laughs> Ząbek czułem.
No, ale one nie ugryzą, tak próbują tylko.
<laughs> Nie ugryzę. No witaj, witaj, kochany.
No. Widzisz, jaką przygodę masz?
Przygoda życia, kochani. Nigdy tak blisko nie dałem ręki konikowi, żeby nie powiedzieć koniowi.
Ty psu dałeś rękę.
<laughs> Psu dałem, ale jeszcze żyje ta moja rączka.
No miałeś psa.
Nie, piesek był mniejszy ode mnie, to jednak...
<laughs> Ten jest trochę większy od ciebie.
<laughs> Te są trochę większe ode mnie.
<laughs>
<laughs> Bo tak zawsze myślałem, że zwierzę powinno być mniejsze od człowieka, ale tu widzę, że daje radę, daje radę.
No. No, ale co by było, jakby tu słoń przyszedł, to byś dopiero potęgę poczuł.
Trąby.
<laughs> Potęgę trąby. <laughs> Zatrąbiłby na ciebie.
Ale rzęski macie prekrasne, ładniejsze niż Ukrainki.
<laughs> Ale się słuchają.
Ukrainki są takie wypacykowane na każdym paluszku, paznokietku, prawda?
No.
No, piękne.
Ale cię polubiły.
Kochane, polubiły. Jutro to bym znowu przyszedł, kochane. Tylko musiałbym <laughs> odwiedzić przyjaciela.
Ale słuchają, tak jakby rozumiały, popatrz.
Tak jest. A wiesz, że ostatnio mi się śnił koń?
Tak?
Jaki dziwny sen miałem. Pytam konia, w którym miejscu ukazała się babcia Maria. Naprawdę. I to był taki koń jak ten.
Tak?
I on na moje pytanie obrócił się, podszedł trzy kroki gdzieś w tamtą stronę i pokazał mu łbem, że tam była babcia Maria. A babcia Maria od 8 lat nie żyje oczywiście.
No popatrz. No to widzisz, one ci tam przypominają teraz babcię.
Chyba mi się przypomniała, żeby po prostu no, modlić się za jej wstawiennictwem.
No.
I dzisiaj proszę, koniki ukochane.
Ale mają piękne oczy.
Oczy mają prześliczne.
Mhm.
Jesteście cudowne. Ale uszka jak nastroszone, jakby słuchały.
Tak. Słuchają twojego kazania.
<laughs> Kazanie na dole, ale raczej na łez padole.
<laughs>
<laughs>
Kazanie na Łez Padole.
<laughs> Błogosławione jesteście w tym wycineczku raju na tym Łez Padole.
No.
<laughs> Tak jest, smutne i szczęśliwe będziecie jednocześnie oczywiście.
No. No. No to trzymajcie się. Będziemy szli.
Trzymajcie się, papa, idziemy.
No, papa. No, pa.
Do zobaczenia, kochane.
Mhm.
Papa. Ale słucha, nie?
No.
Czujny.
O, byłby się przewrócił.
Oj, uważaj, biedaczku. Przez nas jeszcze by się połamał.
Jeszcze nogę by przez nas złamał.
No, ojej, to by nas chyba zakatrupili.
O. <laughs> No pa, trzymaj się. O. No chodź. <laughs> Jest Romeo i Julia.
Tak jest.
Dzisiaj. A tu jestem z Maćkiem na chwilę. Akurat rozmawiamy sobie. No mów.
No, witajcie, kochani, zobaczcie, jakie piękna białogłowa i jaki piękny białogłowy.
<laughs> No jeszcze nurkują.
I jeszcze nurkują. Coś nieprawdopodobne.
No.
Kochani, słonko przebija się.
O.
O, zrobił stanie na głowie. <laughs>
Świetne. I znowu będzie stanie na głowie.
Jest jeszcze jedno stanie. 7 punktów przyznajemy. Brawo, brawo, jury przyznało 7 punktów.
Brawo! <laughs> Super.
W skali do 6.
No widzisz, tak tutaj jest na tych naszych stawach.
No pięknie jest.
<laughs> Pięknie. No to trzymajcie się i żegnamy się.
Żegnamy was, alleluja.
Alleluja i do przodu. <laughs>
<laughs> Jak to mówi mój Maciek, alleluja teraz i zazwyczaj.
I tak mówi. <laughs> Świetne. O, i znowu.
I znowu piękny pokaz.
No, pa.
To jest